Życie zawsze nas zaskakuje. Uświadamia nam, że nic nie jest stałe. Nikt z nas nie zastanawiał się wcześniej, jak często narażamy nasze dłonie na kontakt z wirusami i bakteriami. Nikt nie liczył, ile razy dziennie dotykamy twarzy, ułatwiając im wniknięcie do organizmu. Zadbaj o bezpieczeństwo swoje i swojej rodziny, stosując Trisept Max, skuteczny płyn do codziennej dezynfekcji rąk o działaniu wirusobójczym, bakteriobójczym i grzybobójczym. Trisept Max. Codzienne bezpieczeństwo Twoje i Twojej rodziny.
Cześć, synku.
Cześć, tato. No. Łokciem, łokciem. Tato.
Pamiętam, pamiętam.
Zawsze łokieć.
Dobrze, dobrze, dobrze. Jesteś taki w gorącej wodzie kąpany troszeczkę. Zawsze taki byłeś.
A gdzie ty idziesz? Chodź, coś pokażę. Tato! Zobacz, i potem wszystko robisz tutaj. Dodaj do koszyka.
Tak.
Podajesz swój adres.
Tak.
I jest. Ile miałem tutaj? 3?
2,5.
Tak jak mój synek teraz. Hej, hej, 30 sekund myjemy.
Proszę bardzo, jak tak, to...
Nie, nie, tato, nie dotykaj.
Przepraszam, tato.
Przychodzi moment, kiedy role się odwracają i to nasze dzieci uczą nas, jak żyć i walczyć z wirusem. Zostańmy w domu.
Witamy Was bardzo serdecznie, z tej strony Maciek i witam Was w kolejnym wydaniu aktualności. Dzisiaj mam 3 newsy od widzów. Zaczynajmy. Pierwszy news od użytkownika Dlezexyt2, wystartuje siostrzany kanał DJ Box TV2 HD. On wystartuje 16 lutego 2022 roku. Drugi news, tym razem od użytkownika ZNX.pl, wkrótce powstanie nowa telewizja fikcyjna.
Telewizja nosi nazwę Polsat Fun Polonia HD. Jak nosi nazwa, będzie ona dla Polonii. Start odbędzie się za niedługo. Trzeci news, tym razem od użytkownika Dominik Wkif. Jednak program informacyjny Batman News będzie nosił nazwę wydarzenia. Wydarzenia będą emitowane w godzinach 9, 14:50, 17:30 i 25. Główne wydanie wydarzeń o 25. To by było na tyle z tego wydania. Jeśli masz swój news, to napisz w komentarzu, a ja ci go przyślę. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia.